Siemanko widzowie, dzisiaj będę grał trzema postaciami, kilka rund, którymi nie mam w ogóle ani jednego, widzowie, pucharka. Zobaczcie, na przykład na Rosie. To będzie też Jackie, na niej mam 10, ale tylko jedną rundę tak naprawdę zagrałem, to też możemy, B też może być, no i to wszystko. Na razie pierwsza postać to będzie Rosa, widzę naprawdę. I nie mogę jej ulepszyć, może jeszcze dobiję tutaj do 6000, jest taka mała szansa, więc lecimy z pierwszym meczykiem. I też widzę, przypominam wam, żebyście dołączyli do mojego klubu Ptasie Gniazdo, to jest jeszcze bardzo dużo miejsc, więc widzowie, póki jeszcze macie szansę, żeby tam dołączyć, to dołączajcie, widzowie. Dobra. A i tak szybko tutaj się zrespiło, ja tutaj nigdy nie widziałem tego. No, 600 żyć bije bez ulepszenia, bo ja nie mogę ich jeszcze ulepszyć, taki mam challenge trochę. Dobra, tutaj ostatnio ktoś był i Rosa mi tutaj ostatnio wyskoczyła. No ta Rosa nawet nie jest taka zła, jak myślałem, ale ja tak naprawdę, naprawdę nigdy ją nie grałem. Dopiero pierwszy raz widzę nawet, jaki ma atak. Widziałem youtuberów, którzy ją grają, ale nigdy na serio ją nie grałem. Nawet widzieliście, że mam 0 pucharków. Nawet jednej przegranej rundy. No, zabiję. No, prawie zabiję. No tam, bo idź po to. Ja tutaj sobie... O, dobra, chłopie. Bierz to. Ej, dobro, ile my tego Power Cube'a mamy? Co jest? Dobra. <clears throat> Spokojnie, widzowie. Tam jakiś dziaty to... Dawaj tego, dawaj tego, dobra, zabity. Ej, nawet nieźle mi idzie. Tylko z tobą już tak nie będzie dobrze. Ale dobrze, ty. Ale motka taka, całkiem taka normalna. Ej, tak mało obrażeń zadałem, myślałem, że więcej, ale nieważne. Najważniejsze, że w ogóle coś mi się udało. Dobra, zagramy, widzę, jeszcze jedną rundę z tą postacią <clears throat> na 0 pucharków, dwie rundy. O, akurat, bo chcę też ze mną grać ponownie, więc bardzo fajnie, widzowie. Dobra, więc lecimy z tym. Dołączcie, widzowie, też do mojej grupy Ptasie Gniazdo. Sorry, że tak dużo o tym mówię, ale naprawdę zależy mi, żebyście dołączali, bo jest jeszcze dużo miejsc i macie dużą szansę, żeby tam dołączyć, bo dopiero 4 członkowie na 30 to macie, teraz jak to oglądasz, to masz dużą szansę, żeby tam dołączyć. Potem wam pokażę, kto tam jest, jak chcecie. Dobra, jakby co, widzowie, prezydent nie lubi tak bardzo chyba Brawl Starsa, nie wiem, ale jak patrzyłam, to on niby grał w Brawl Starsa, ale jakoś nie wiem, czy on traci te pucharki, czy zdobywa, bo ma ciągle 990. Już mało do 1000 mu, widzowie, brakuje. I jak myślicie, że większość z was pewnie już się skończyły ferie, prawda? Jest taka szansa. U mnie się dopiero, widzowie, zaczęły. Jakby nie zaczęły, ale dopiero jakby już tydzień trwają, nie? U mnie. U was już się możliwe skończy. Dobra, już jak to starcie jest, nie ma co gadać. Kurde, tam już widać Gusa. No nie, no bo tak, zabiję go, zabiję go. Jest! Jest, widzowie, już mam pomysł na kolejny odcinek. I sorry, że tak nie było, tak dużo, <coughs> tak dawno nie było żadnych odcineczków, bo widzowie po prostu nie miałem pomysłu na żadne odcinki. Dobra.
Z Bo już sobie odpuścimy, bo było, no fajny był, bo... Ej, dobra, jest szansa, że nawet dobiję te 6000 pucharków. Nawet będzie fajnie, tak 500 kredytów to jest dużo, dobra. Teraz Bea. Myślałem, że ona jest dobra, tak jak mówiłem, że Bea to takie dziwne dziecko, ale no, dla widzów wszystko, widzowie. A więc lecimy, dobra. W ogóle śniło mi się dzisiaj, że Brawl Stars miał kolejną jakąś taką aktualizację, że jakieś inne tło, inne tam wszystko. Naprawdę. I kiedyś miał te inne takie piłkarskie, takie tam, no wiecie, takie tam różne, a teraz ma znowu tą normalną smokodę. Ja się lepiej do Majka nie będę zbliżał. Ej, dobra, 1000 HP mu zabrałem. Dobra, nie, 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 przypał, przypał, on mi połowę żyć prawie zabiera. Dobra, koniec tego. Bam, da, zaraz może go ciuknę, dobra, leży. Teraz tą Jessie. Ona ma tylko tyle HP. Jak ja mogę, a teraz mnie zaraz mnie zabije, dobra. Na szczęście ja ją zabiję, nie ona mnie, więc jest git. Nie wiem, co jej ult robi, takie... Nie wiem, ja... No, nie, co ja zrobię. Sorry widzowie, ale mi się jakoś palet dziwnie zrobił, no i teraz, no... Ej, dobra, ta Bea też jest w sumie dobra, bo ja mam tak naprawdę ją trochę ulepszoną, więc to się nie dziwię tak naprawdę. Dobra. Bam, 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 ała, ała, ta jest przypał. Ale ma, no nie. Dobra, Jean ma dużo power cube'ów, ale ja go zabiłem. Ale mi pomógł typek. Bam, dobra, leży, ej, dobrze. Mam mało pucharków, mam kolejnego ulta, ja lepiej już nie będę się wygłupiał z tymi ultami. Ta, potem już się będę trochę, tylko tak kliknę, żeby automatycznie, bo nie chcę znowu wszystkiego zepsuć, nie? Dobra, i bam! I zepsułem. Znowu zepsułem, bo odporny był typek. Dobra, on już ma 3 power cube na start. Bam, dobra, leży. Fajnie. Emotka też taka całkiem, całkiem. Ej, dobra, dziadek z muchawą też dobrze. Sorry, że ja na niego mówię dziadek z muchawą. Ja już tak mam, że mówię na niego dziadek z muchawą. O, mam jeszcze misję do Bea, ale dzisiaj jej sobie nie wykonamy. O, dziadek też gra ponownie, tak jak ten, bo ostatnio, więc widzowie, to może być fajny odcinek, więc oglądajcie do końca. I dajcie tutaj lajkacza. O kurde, dobra. I sorry widzowie, że na początku miałem czarny czwarty level ulepszoną, bo jak niedługo może kupię karnet zadymiarski, następny, bo teraz się tak naprawdę nie opłaca, ale mam to, dobra, nieważne. Ale w sensie nieważne, w sensie nieważne. Ej, dobro, jaki jestem dobry. No nie jestem aż taki dobry, ale taki bambik ze mnie, a zabiłem tego chłopa? Dobra, on może miał po prostu bambikiem, bo mam tutaj małe pucharki. Nie? Tak jak na przykład ostatnio nie grałem w ogóle żadnym tam postacią. Na przykład, nie wiem, próbowałem postaci i teraz się dopiero skapnąłem, dlaczego każda była taka dobra, bo tak naprawdę grałem na mega małych pucharkach. Dobra, nie wiem, czy ten ult jeszcze robi. Widziałem jak, nie wiem, on chyba tak spowalnia. Mamy tutaj ofiarę losu. Bam! Ofiarę losu, tak. Robi to, co myślałem. Ała, ała, ała. No, nie, no leży prawie.
Prawie leżał. Dobra, zabiłem go. 4000 życia jednym ciosem, co jest? Ej, ta jest serio dobra. Dobra, spokojnie. 9 power cube'ów. O, dzień dobry panu. Bam. Dobrze, ej, dobrze, ta jest niezła. <clears throat> Bea. To teraz rekord tego. Jeszcze tutaj zwycięską pasę plus tym, bo ten coś tam. <clears throat> Mam zwycięską pasę 7. Dzisiaj prawie pobiłem, a wczoraj prawie pobiłem 2. Zwycięską pasę, ale niestety się nie udało. Ej, ja to mogę nawet zrobić. Ej, dobra, ja to zrobię, widzowie. Będę sobie zbierał na tego Leona. Dobra, nieważne. Biorę na trzecią postać już, tak? Trzecią tak szybko? Co jest? Ja myślałem, że to dopiero jest tam pierwsza czy tam druga. Da, gdzie jest ten? Kim ja miałem? Da, Poco też. Zapomniałem o Poco, dobra. Ja jakby sobie widzę, nawet nie stać na pierwsze ulepszenie. Tyle tego ulepszenia robiłem na każdej postaci, a potem ją nie grałem. Jakby grałem przez kilka dni, przez jeden dzień, a potem mi się znudziła i kolejna i tak ciągle. <coughs> Sorry widzowie, ale mam trochę kaszel. Dobra, jak ten Poco bije? No w sumie to wiem, ale atak nie ma dobry. 700 HP bez ulepszenia, o to będzie tragicznie. O to będzie widzę tragicznie. Ja widziałem takiego typu, który miał bardzo dużo bardzo dużo pucharków, no i więcej ode mnie, miał jakieś 20 tysięcy i jego ulubiona postać to była Poco, tylko ze skinkiem, nie? O kurde, przypał. Ale spokojnie, mam power cube, ginę. Pomóż mi, Jax, Max, czy jak ty tam miałeś? Dobra. <clears throat> No nie, ej, nie gadaj, że ten chłop nam wszystko zabierze. Muszę go zabić. Ała, ała, to teraz on zaraz chyba mnie zabije. Dobra, zbierz to wszystko, bo ja zaraz umrę. <clears throat> A ult? Taki normalny, dobra. Idę na nich wykorzystać ulta. No chodźcie. Moi mali. Chodźcie tutaj. Dobra, czekaj. Czekaj, dobra, chodźcie, chodźcie tutaj. Chodźcie, muszę was zabić, ja muszę zabić. Co to w ogóle są za jakieś dziwne gadżety? Ten gadżet? Ej, ja jestem szybszy. Aha, myślałam, że ja go zrobiłem. Emotka taka normalna. Normalna emotka, po prostu widzowie. <clears throat> Zacznę, ile mam? Plus 5, czyli razem tam ileś. A ja widzowie gram jeszcze jedną rundeczkę, żeby Max No no tutaj wszyscy dzisiaj grają ponownie, co jest grane. To tam jeszcze sprawdzę na wszelki wypadek, czy tam ktoś jeszcze ma u mnie mało pucharków, ale to musi być poniżej 10, albo 10, albo poniżej 10, nie? Dobra, jak widzowie, to jak tutaj dobijecie ileś tam, nie wiem, powyżej 5 łapeczek w górę, to postaram się zrobić do was też taki filmik, gdzie gram 5 rund jakby na starcie solo. Jest przypał.
Jest duży przypał. Ale spokojnie. Chłop nie żyje, chłop nie żyje, też nie, zaraz nie będę żył. Muszę go... Nie, ale mam ulta. Nie, nie, ginę. Proszę. Bo mój kolega się respi, jestem teraz bez przesunięcia, ale co to było? Ulta, ba, no nie tutaj. A bo to ten ult leczy. Myślałem, że... Dobra, nieważne. To ten Poco bez ulepszenia serio jest zombikiem. Bam, dobra, spokojnie widzowie, to musimy to wygrać, po prostu musimy to wygrać. Ja muszę też te pieniądze, Jens jakiś. Jensie, dobra. Chyba nie zabiłem Poco, a ten, zabiłem Poco, jakby zabiłem. To ja muszę, ja nie muszę na razie ulepszyć. Muszę i nie muszę, no dobra, B mamy tutaj jednocześnie. Mamy 2 B. Teraz pana mamy i nie żyje przez... A ja nie mogę jak zwykle nikogo zabić, widzowie, to chyba będzie już ostatnie chwile tego odcineczka, tak mi się wydaje. Więc tą pasę mam 9, to tak całkiem, całkiem, <clears throat> ale już chyba raczej tej swojej normalnej pasy nie pobiję. No, a tamta jeszcze chciała grać ponownie i niestety, no nie, jak blisko było. Dla widzę, poza odcineczkiem sobie to zrobię, bo Irana Leona teraz widzicie. Więc widzę, ja już będę kończył ten odcineczek. Też przypominam, żebyście dołączyli tutaj do mojego klubu. Jak już jesteście w moim klubie, to widzowie, to grajcie tutaj mega świnie. Ej, widać, że już ktoś grał, widzowie. Zobaczmy. Jakub tutaj bardzo dobry gracz. Grał mega świnie, widać. Więc bardzo widzowie, jestem jakby szczęśliwy, że dołączacie. A ja już widzę, że się będę z wami żegnał. Niedługo też będzie odcineczek, tylko za 2 dni albo 3. A max to 4. Max 4 widzowie chyba. A więc widzowie, ja się z wami będę żegnał. Zostawcie tutaj lajka i subika. Ja się z wami żegnam. Pa, pa!